Halo! Powiedz halo?
Halo.
Witamy serdecznie w nowym vlogu. Dzisiaj 7 grudnia. 7 grudzień, tak powiem. I od czego zaczynamy? Powiem Wam szczerze tak, dzisiaj zachciało mi się iść do Center Shopu. W ogóle mamy trochę zamęt w mieszkaniu z tego względu, że choinka jeszcze nie ubrana, jeszcze tam dowieszam bombki. Wczoraj byłam w Kauflandzie i kupiłam kilka takich małych kul dyskotekowych, znaczy się takich bombkowatych z plastiku, bo stwierdzam, że kotek może to ściepnąć i tak zbieram sobie można powiedzieć, po trochu te bombki plastikowe, to tu, to tam i dzisiaj w Center Shopie zakupiłam też takie dwie paczki takich o sztang, takich lasek. Kacperkowi kupiłam taką kulę śnieżną, jak ktoś pamięta z dzieciństwa, można potrząść, daje to fajny efekt. Z Mikołajem były różne, taki fajny Mikołaj. Nie strzaska się, nie ze szkła, jest ok. Kolejną rzecz, którą kupiłam w Center Shopie, był taki dinozaur do nakręcania. Kacper lubi takie nakręcane rzeczy. On sobie tak skacze po... O, widzicie, właśnie. Tak to mniej więcej wygląda. Tak za parę euro się różnych rzeczy kupiło. I taką tablicę do rysowania. Macie tutaj taki sztyft. Ona jest na baterię. I wyciągamy ten sztyft. Kacper już ją wypróbowywał. Fajnie sobie na niej rysował. Tu się resetuje to wszystko, a tu można sobie fajnie pisać. I to jest takie, o, widzicie, kolorowe. I tu sobie to wszystko fajnie tu znika. No. Także mniej więcej to tak wygląda. Jeszcze kupiłam tam parę rzeczy spożywczych, magii i tego typu sprawy. No i ups, spadło mi to. No i co jeszcze kupiłam? Byłam jeszcze w Aldi, kupiłam sobie piżamę. Piżamę za 10 euro, taką świąteczną. Także będzie fajna do spania, dobry materiał. A tu są jeszcze spodnie do tego. Bo mówię, a nie mam za bardzo takich fajnych piżam, to przynajmniej sobie sprawię taką piżamę do spania. No, lubię bawełnę, człowiek się nie poci w nocy, wiecie. A Kacper dzisiaj w ładnym sweterku, tak?
Tak.
Z Mikołajem. Tu jest Mikołaj, tak?
Tak.
Tak. I teraz bierzemy się za nasze kalendarze, tak?
Tak.
Dobra.
Moi drodzy, zaczynamy od herbatkowych kalendarzy. Mój kalendarz. Kacpi wyciąga herbatkę dla mamy. Jaką tu herbatkę wyciągnie dla mamy, za chwilę się dowiemy.
Tak, tak.
Herbatka. Pokaż. Ale więcej nie idzie wybierać.
A ty, ty, ty.
Pokaż herbatkę.
Buta.
No pokaż. Tu.
Cia.
Bergkräuter.
B. B.
Czyli
T, T.
górskie zioła. Teraz dla taty herbatkę.
T, T.
Trzymaj. No, wyciągnij. Białą herbatę wyciągnęliśmy. Weissa Tee.
B.
Biała herbata, tak.
D, D, T.
Do taty.
T, T.
Teraz mamy kalendarz z Aldi.
A.
Numer 7 dzisiaj.
A, T.
Aldi, tak.
T, T.
7. 7.
T, T. T.
Sie, nie 1.
J, T. J, T.
7. Szukaj numeru 7. Tutaj Kacpi znalazł. No, otwórz. Patrzcie, Kacper fajnie rozumie po polsku już. W sumie wcześniej rozumiał, ale coraz więcej się rozgaduje po polsku, więc jest dobrze. I mocno, mocno, mocno. O, czekoladka dla Kacperka. Pokaż czekoladkę, jaką masz. Z takimi orzeszkami. I tu mamy Gutschein do zakupu. Bon zakupowy, niewykorzystany, można sobie wykorzystać też na Aldi Sport. Kolejny kalendarz z Mario. Szukaj numeru 7. Gdzie jest numer 7? Tu. Tworzymy. Trzymaj. Pokaż, co tam masz. Jaką czekoladkę znowu? Nie wiem, co tam było, ale coś tam fajnego było. Kolejny kalendarz to jest z minionkami. Szukamy numeru 7. Tadam, tadam. Gdzie jest numer 7?
Ja już widzę. Podpowiedzieć ci? Czy sam znajdziesz? O, Kaspi znalazł. Otwórz. Mocno. Pokaż, co tam masz. Znowu fajna czekoladka. I mieliśmy takiego minionka w środku. O. Kolejny kalendarz dla taty. Balea seria męska numer 7. Szukaj. Ja już widzę. Gdzie jest numer 7? No. Tu wciśniemy. No i wyciągnij, co tam jest. Pokaż. Tu mamy, moment, trochę ostrość ucieka. Krem do stóp dla taty. Chcesz powąchać? Czy fajnie pachnie? Odwrotną stronę. Drugą stronę. Bo przekręcisz korek. Pomóc? Ładnie pachnie? Ładnie pachnie? Tak? Chcesz spróbować? Mój asystent próbuje krem, ale to jest do stóp. Fajny? I co powiesz o tym kremie? Nawet się nadaje do dłoni, nie? Tak? Fajny? Tak czy nie? Chyba fajny. <laughs> Wszystkim się wysmarować trzeba, nie? No. Teraz dla naszego Manika. Numer 7 dla Maniego. No, wybieraj, wybieraj. No to otwórz. Otwórz.
A tu.
Teraz mi ten krem pachnie pod nosem, ale naprawdę fajnie pachnie. Nawet stópki jak wąchał Kacper, to nie było takiego zapachu czuć. Czekaj, pomogę Ci, bo to naprawdę ciężko się otwiera. Coś tu jest nie tak z tym otwieraniem dzisiaj, tego akurat kalendarza, bo Nie idzie się dokopać. No, wyciągnij. Kolejna saszetka dla Maniego. Pokaż, jaką fajną saszetkę Mani ma. Odwrotnie. <laughs> Tutaj. I mamy gefüllte Knabberkissen für schöne Haut und glänzendes Fell. Mit Leinsamen und Lachsöl. Z siemieniem lnianym i olejem z, jak się to nazywa? Lachs to jest łososia. Z łososia. Takie fajne do chrupania, do manika. Teraz otwieramy dla mamy Balea seria damska numer 7 z DM-u. Jest numer 7 mamy. Ale fajnie pachnie ten krem do stóp. No. Kacper znalazł. Te z Balei ciężko się otwiera, ale to są solidne kartony, bo się nie rozwalają. Wyciągnij mamie. Też jakaś tubka. No wyciągnij mocno, mocno. Ojejku, nawet nie idzie wyciągnąć. Trzymaj. Co mamie wyciągnąłeś? Żel do mycia twarzy, patrzcie. O. Chcesz powąchać? Tak? Ładnie? Nie, to nie będziemy smarować, bo to jest do buzi, do umycia. Wiesz, to trzeba z wodą. To nie jest do smarowania. Dla każdego rodzaju skóry. To jest do mamy. Okej. Przedostatnia rzecz książeczkowa. Numer 6 z... Nie, 7. 7 Pixi. Pixi Bysia. Na samym dole. Otwórz. Książeczki dla dzieci po niemiecku. Mini książeczki, seria Pixi. Bardzo fajna seria. Kacper je lubi zbierać i czytać. One są tam bardzo wygodne. Także wiecie. Numer 7 dzisiaj. I pokaż, co za książeczkę masz. I co tam jest napisane? Ein Engel für den Pastor. Anioł dla pastora. Dla księdza, pastora, pasterza. Nie, dla księdza. Ja, o księdza tu się rozchodzi. Tak, moi drodzy. I jeszcze ostatni kalendarz jest tutaj. No nie lubię tego pudełka, bo właśnie o to mi chodziło, że ono się rozwala. Jak co roku jest rozwalone pudełko z kalendarza z Lego.
Szukamy numeru 7, Kaspi. Gdzie jest na tej scenerii numer 7 z Lego? No i otwórz. To już jest łatwiej do otwarcia. Co tam mamy? Ale nam zagościli ze zwierzętami ostatnio. Ostatnio był pies, teraz mamy kota i rybę. Takiego kota i rybę i miskę nawet. Kotek, ryba i miska. Tu jest taki mały mani. Tak? Taki mały mani tam jest. To będziesz sobie domki układać. Także widzicie, coś tutaj jest fajnego. Mam trochę rozgardiaż, bo tu mam pranie powieszone. Nie wiem, gdzie mam suszarkę z praniem wystawić. Jeszcze jeden fotel muszę wystawić. Nie wiem, wynieść do piwnicy albo coś. Bo mam tu mały, naprawdę nie będę <laughs> pokazać, bo jest po prostu bałagan. Także wiecie, widzimy się jutro w następnym otwieraniu, tak? Do zobaczenia. Cześć!
Cześć.